Struktura plików J P K V siedem M i J P K V siedem K została rozbudowana względem pliku J P K V A T o dodatkowe informacje, które mają być przesyłane dla każdej faktury. Są to kod kraju kontrahenta, kod towarowy, procedura i typ dokumentu. Na karcie kontrahenta na zakładce Ogólne widzimy rozwijalną listę kodów krajów przed numerem N I P. Lista ta została rozszerzona, gdyż dotychczas znajdowały się na niej wyłącznie kraje Unii Europejskiej. Na podstawie wybranego prefiksu kraju automatycznie uzupełniane jest pole kraj oraz pole kraj I S O w sekcji Dane teleadresowe. Na formularzu kontrahenta dodana została nowa zakładka J P K, w której znajduje się sekcja umożliwiająca przypisanie domyślnych procedur i kodów towarowych, które będą się automatycznie przenosiły na transakcje. Na zakładce znajduje się lista zawierająca trzy kolumny: kod, oznaczenie procedury bądź kodu, opis, słowny opis procedury lub kodu, rodzaj, kolumna ta pokazuje wartość procedura lub kod towarowy. Za pomocą ikony zielonego plusa jest możliwość dodawania jednej bądź wielu pozycji, zaznaczając je na liście. Procedury dla sprzedaży przenoszone są na faktury sprzedaży oraz dokumenty w rejestrze sprzedaży V A T, natomiast procedury dla zakupu przenoszone są na faktury zakupu oraz dokumenty w rejestrze zakupów V A T. Z poziomu listy kontrahentów istnieje możliwość seryjnego dodawania bądź usuwania kodów J P K V siedem. Opcja ta znajduje się w menu Operacje seryjne J P K. Na karcie pozycji cennikowej na zakładce Dodatkowe została dodana sekcja J P K z polem Domyślny kod J P K V siedem. W tym miejscu użytkownik może wybrać jeden kod towarowy lub procedurę. Kod ten będzie przenosił się na transakcje handlowe, na których wybrana została dana pozycja cennika. Z listy zasobów, jak i z okna Cennik dostępna jest operacja seryjna Zmiana parametrów karty. Istnieje możliwość ustawienia domyślnego kodu J P K V siedem seryjnie dla zaznaczonych pozycji. Jeśli zajdzie potrzeba usunięcia kodów J P K V siedem z kilku pozycji cennika, można to zrobić, pozostawiając listę pustą bez wskazania kodu. Dla dokumentów takich jak faktury sprzedaży, faktury V A T marża, faktury zaliczkowe, faktury finalne, paragony, faktury do paragonów, faktury zakupu, korekty do wymienionych dokumentów, dokumenty wewnętrzne, zmieniona została nazwa zakładki Atrybuty na atrybuty J P K. W tym miejscu dodana została tabela z kodami towarowymi i procedurami, które są wymagane w deklaracji J P K V siedem. Tutaj automatycznie przenoszone są kody i procedury przypisane do kontrahenta, który został wybrany na dokumencie.
Procedury można modyfikować do czasu zatwierdzenia dokumentu na stałe. Po zatwierdzeniu jest to możliwe jedynie wtedy, gdy operator ma włączony parametr zmiana atrybutów kodów J P K na zatwierdzonym dokumencie. Na formularzu dokumentu w rejestrze V A T została dodana nowa zakładka J P K. Na zakładce tej znajduje się nowa sekcja kody J P K V siedem, ale również sekcje J P K V A T oraz J P K F A, które dotychczas były dostępne na zakładce atrybuty. Kody J P K V siedem można dodawać z tego poziomu ręcznie, ale mogą również zostać przeniesione z karty kontrahenta, czy też z modułu Handel lub na podstawie parametrów zaznaczonych na dokumencie. Kody można również dodawać na zaksięgowanym dokumencie. W przypadku jeśli dokumenty zostaną wyeksportowane, to możliwość dodania lub usunięcia pozycji będzie tylko wtedy, gdy operator ma zaznaczony parametr zmiana dokumentów wyeksportowanych. Na liście dokumentów w rejestrze V A T udostępniona została nowa operacja seryjna Dodaj kody J P K V siedem, dzięki której użytkownik może seryjnie przypisać kody do wybranych dokumentów, i operacja seryjna Usuń kody J P K V siedem, dzięki której możemy usunąć seryjnie kody z wybranych dokumentów. Na oknie rejestrów V A T można wyciągnąć nową kolumnę kody J P K V siedem, w której wyświetlane są wybrane na dokumencie kody w sekcji Kody J P K V siedem. W programie niektóre procedury nadawane są na dokumenty automatycznie. Pozwala to usprawnić proces opisywania dokumentów, ponieważ system automatycznie dla konkretnego dokumentu przypisze odpowiednią procedurę. Przykładowo, gdy na fakturę sprzedaży zostaną wybrane towary, które na swoich kartach mają zaznaczony parametr M P P podzielona płatność oraz wartość faktury przekroczy piętnaście tysięcy złotych, na dokument zostanie automatycznie dodana procedura M P P. Kolejną przykładową procedurą, która jest nadawana przez system automatycznie, to procedura I M P. Jeżeli na dokumencie wybrany zostanie rodzaj transakcji import, wówczas automatycznie na dokument zostanie nadana procedura I M P.
Wszystkie procedury nadawane automatycznie zostały opisane w naszym artykule. Link znajdą Państwo w opisie pod filmem. Aby wygenerować jednolity plik kontrolny J P K V siedem, w pierwszej kolejności należy wejść na listę plików z menu głównego z opcji J P K J P K V siedem lub z poziomu rejestrów V A T J P K V siedem. Lista dostępna jest wówczas, gdy pobrany został dowolny moduł księgowy, księga podatkowa i lub księga handlowa i lub księga handlowa plus i w konfiguracji firmy dane firmy deklaracje zaznaczony został parametr J P K V siedem. Parametr ten zaznaczany jest w bazach po aktualizacji, które miały ustawioną deklarację V A T siedem, a w nowych bazach jest on domyślnie zaznaczony. Dodatkowo w konfiguracji stanowiska określamy katalog, do którego będą trafiały pliki J P K. W tym katalogu podczas pierwszego eksportu utworzy się podkatalog z nazwą firmy i to właśnie tam będą zapisywane pliki J P K dla danej bazy. Przedstawię Państwu teraz, jak złożyć obowiązkowy plik J P K V siedem. Słowem wstępu, plik J P K V siedem składa się z dwóch części, części deklaracyjnej i ewidencyjnej lub tylko jednej z nich. Część ewidencyjna zawiera zapisy z rejestrów V A T i zakwalifikowane do deklaracji V A T siedem, natomiast część deklaracyjna zawiera dane, które wykazywane były w pierwotnej deklaracji V A T siedem lub V A T siedem K. Aby wygenerować plik J P K V siedem, należy przejść na zakładkę J P K, a następnie wybrać opcję Pliki J P K V siedem. Na oknie znajdują się dwie zakładki J P K V siedem i Ulga na złe długi V A T Z D. Przed generowaniem pliku J P K V siedem, jeżeli ma zostać uwzględniona ulga na złe długi, należy najpierw naliczyć zawiadomienie V A T Z D, wygenerować zapisy korekcyjne i dopiero wówczas utworzyć plik J P K V siedem. Ikoną plusa można dodać nowy plik J P K V siedem. Na oknie Eksport plików J P K V siedem należy określić, czy ma zostać utworzony obowiązkowy J P K V siedem, czy plik J P K składany na żądanie Urzędu Skarbowego tylko wtedy, kiedy urząd wystosuje do nas prośbę o dodatkowe przesłanie pliku. W polu Za okres należy wybrać okres, za jaki ma być wygenerowany plik. Pierwszy plik J P K V siedem można utworzyć dopiero za miesiąc październik dwa tysiące dwudziestego. Na oknie należy obowiązkowo uzupełnić Urząd Skarbowy. Domyślnie podpowiada się Urząd Skarbowy dla deklaracji V A T wskazany w konfiguracji firmy. Parametr współczynnik szacunkowy struktury sprzedaży dotyczy firm rozliczających się według współczynnika. Według wskazanego współczynnika szacunkowego struktury sprzedaży przeliczana jest część deklaracyjna, jak również zapisy części ewidencyjnej dotyczącej zakupów z odliczeniami warunkowymi. Jeżeli współczynnik wyliczony przez program jest inny niż wyliczony ręcznie, istnieje możliwość po zaznaczeniu czeka ręcznego wprowadzenia jego wartości.
Po kliknięciu ikony pioruna następuje wygenerowanie pliku J P K V siedem za wskazany okres. W przypadku rozliczenia V A T miesięcznego i za trzeci miesiąc kwartału dla rozliczenia kwartalnego V A T otwierane jest okno z częścią deklaracyjną pliku. W przypadku kwartalnego rozliczenia podatku V A T pliki J P K V siedem za dwa pierwsze miesiące kwartału zawierają wyłącznie część ewidencyjną, bez części deklaracyjnej, natomiast plik za ostatni miesiąc kwartału zawiera zarówno część ewidencyjną, jak i deklaracyjną. Okres, za który sporządzany jest plik, jak również wartość szacunkowego współczynnika struktury sprzedaży pobierane są z okna Eksport plików J P K V siedem i na oknie z częścią deklaracyjną nie podlegają edycji. W poszczególnych polach uzupełnione będą automatycznie kwoty na podstawie zapisów w rejestrach V A T. Część pól umożliwia ręczną edycję wartości przez użytkownika, jak na przykład pole dotyczące zwrotu podatku za kasę fiskalną, podatek należny od towarów objętych spisem z natury, na podstawie występujących na formularzu danych, wyliczonych automatycznie, jak i wpisanych ręcznie, do pliku J P K V siedem zostaną przeniesione wartości do odpowiednich pól odpowiadających tym z formularza deklaracji. Nie jest wymagane zatem wprowadzanie dodatkowych dokumentów technicznych z odpowiednimi atrybutami, jak było to w przypadku plików J P K V A T. Takie dokumenty tworzone są przez program automatycznie, na przykład dla pól trzydzieści trzy, trzydzieści cztery, trzydzieści pięć, trzydzieści sześć, czterdzieści cztery, czterdzieści pięć, znajdujących się w części ewidencyjnej pliku J P K V siedem. Dokumenty te wysyłane są wyłącznie do pliku J P K V siedem, nie pojawiają się w rejestrach V A T w programie. W części deklaracyjnej J P K V siedem M dodane zostały pola dotyczące wniosku o zaliczenie podatku na poczet przyszłych zobowiązań. Dodane zostały również pola prezentujące łączną sumę kwot netto i V A T dla zapisów korekcyjnych dla V A T Z D od sprzedaży uwzględnionych w bieżącym miesiącu lub kwartale. Pola te przyjmują wartości ujemne. Do poprawnej wysyłki pliku J P K V siedem wymagane jest uzupełnienie adresu e-mail na czwartej zakładce części deklaracyjnej. Jeżeli w konfiguracji programu zaznaczony jest parametr Sprawdzaj poprawność plików J P K przed wysłaniem, wówczas weryfikacja zgodności pliku J P K V siedem z wzorcem Ministerstwa Finansów odbywa się zarówno podczas tworzenia pliku, jak również podczas jego wysyłki. Pliki zawierające błędy bądź niepełne informacje nie są wysyłane. Użytkownik otrzymuje informację, jeśli jakieś dane nie zostały prawidłowo uzupełnione, na przykład brakuje adresu e-mail.
Po zapisaniu pliku z częścią deklaracyjną istnieje możliwość edycji tego pliku do czasu, kiedy pozostaje on w buforze i ponownego przeliczenia części deklaracyjnej. W takim wypadku, jeżeli po utworzeniu pliku użytkownik dokona zmian w części deklaracyjnej, wówczas utworzony zostanie nowy plik X M L zawierający plik J P K V siedem w tej lokalizacji na dysku. Wszystkie kody J P K V siedem uzupełnione na dokumentach są przenoszone do pliku i możliwe jest podejrzenie jego zawartości w Microsoft Excel. W tym celu należy wybrać opcję Podgląd pliku. Podgląd daje możliwość zweryfikowania poprawności danych podatnika. Na zakładce J P K V siedem Deklaracja możemy sprawdzić zgodność kwot z częścią deklaracyjną. Zakładka J P K V siedem Agregaty zawiera zagregowane wartości z części ewidencyjnej. Kolejne zakładki zawierają wyszczególnione wszystkie dokumenty odpowiednio dla rejestru sprzedaży i zakupu. W tym miejscu można zweryfikować, które kody zostały przypisane do określonego dokumentu. W kolumnach odpowiadającym poszczególnym kodom pojawi się oznaczenie jeden dla kodu, który znajduje się na dokumencie. Na zakładkach J P K V siedem Agregaty, J P K V siedem Sprzedaż i J P K V siedem Zakup kwoty nie są zaokrąglane tak, jak ma to miejsce w deklaracji. Plik J P K V siedem zawierający część deklaracyjną przed wysłaniem musi zostać zatwierdzony poprzez zaznaczenie na nim parametru Zablokuj deklarację przed zmianami. Po wykonaniu tej czynności plik jest już gotowy do wysłania do urzędu. Aby wysłać plik, należy podświetlić go na liście i wysłać poprzez ikonę Wyślij. Plik może być podpisywany podpisem kwalifikowanym, podpisem niekwalifikowanym w przypadku osób fizycznych lub poprzez profil zaufany ePUAP. Jeśli przy wybraniu opcji Podpis kwalifikowany podpis się nie pojawia, należy zweryfikować, czy zainstalowane są aktualne komponenty do podpisu. Więcej informacji na ten temat znajdą Państwo w biuletynie technicznym. Na oknie Pliki J P K V siedem z ulgą na złe długi znajduje się ikona Korekta, która umożliwia wykonanie korekty części deklaracyjnej i ewidencyjnej, korekty części ewidencyjnej lub korekty części deklaracyjnej. Wybór rodzaju korekty zależy od zmian, jakie mają zostać wykazane. Jeżeli miała miejsce zmiana w rejestrze V A T wpływająca na wyliczenie deklaracji, na przykład dodanie nowego dokumentu, wówczas należy sporządzić korektę części deklaracyjnej i ewidencyjnej. Jeśli korekta ma dotyczyć na przykład wyłącznie terminu zwrotu podatku V A T, wówczas należy wybrać korektę części deklaracyjnej. W przypadku, kiedy na dokumencie w ewidencji V A T zmianie uległy na przykład dane adresowe kontrahenta, które nie wpływają na kwoty wykazywane w części deklaracyjnej, wówczas wystarczy sporządzić korektę samej ewidencji. Korekta powoduje utworzenie nowego pliku J P K V siedem.
Po utworzeniu korekty części ewidencyjnej nie ma możliwości podglądnięcia w niej części deklaracyjnej. W przypadku rozliczenia kwartalnego opcja podglądu deklaracji również nie będzie dostępna dla dwóch pierwszych miesięcy. Wydruk części deklaracyjnej pliku J P K V siedem oraz urzędowego poświadczenia odbioru dostępne są z poziomu listy plików J P K V siedem, jak również z poziomu formularza deklaracji, za wyjątkiem plików wczytanych na listę i plików scalonych.